Jak się życiem nie znudzić? Tak brzmiał tytuł minionego wieczoru w ramach krośnieńskich spotkań z pasjami. Tym razem o swoich pasjach opowiedziała Danuta Pobiedzińska-Myśków. Zainteresowań i pasji ma tak wiele, że jeden wieczór w mediatece to zdecydowanie za mało, by o wszystkim opowiedzieć.
Tak naprawdę to nie wiem, o czym będzie to dzisiejsze spotkanie, dlatego że ja posiadam tak liczne pasje, że w zasadzie możemy mówić na każdy temat.
Każdej ze swoich pasji poświęca swój wolny czas i dużo uwagi.
Ostatnio skupiam się trochę na fotografii, fotografii ptaszarskiej, ale również zajmuję się rękodziełem. Robię kwiaty z foamiranu, skrzynki, kartki, wszystko co się da rękami zrobić, to właściwie da się zrobić.
Głównym tematem spotkania w mediatece była właśnie miłość do fotografii, szczególnie do zdjęć ptaków. Okazuje się, że fotografia ptaków to wielkie wyzwanie, szczególnie jeśli są w ruchu. Wtedy trzeba uzbroić się w cierpliwość i mieć odrobinę szczęścia.
Moją uwagę przykuły ptaki, ponieważ są blisko. W zasadzie wystarczy wyjrzeć przez okno i już są. Usiąść przy byle krzaku i też tam ktoś mieszka. No a poza tym stanowią takie wyzwanie. I tu chyba jest jakby clue. Nie jest łatwo robić zdjęcia ptakom, dlatego że bardzo się ruszają. <laughs> Natomiast no, przy odrobinie cierpliwości można wszystko.
Komisja Faunistyczna Polskiego Towarzystwa Zoologicznego policzyła, że do 31 grudnia 2021 roku w Polsce stwierdzono występowanie 467 gatunków ptaków. Nasza rozmówczyni ma na swoim fotograficznym koncie większość z nich.